Dzień dobry, to dzień dobry. Witam
Dzień dobry, dzień dobry. Pozdrawiamy Was gorąco, z, znaczy z gorącej Tajlandii, dokładnie z Bangkoku. Pozdrawiamy Was serdecznie. Wybrałyśmy się z Moniką na wyjazd Eagle Manager. Właściwie zasłużyłyśmy na to i zostałyśmy zaproszone przez firmę, z którą współpracujemy.
firmę.
No i to jest niesamowite, bo chciałyśmy się z Wami podzielić tym tytułem live'a, w którym mówimy, że
Czy pracujesz nad sobą? Czy chcesz popracować nad sobą troszeczkę?
dokładnie, bo my kiedyś w ogóle nie rozumiałyśmy tego biznesu.
W ogóle.
Myślałyśmy, że tu jest, że tu chodzi o produkty, tak, bo Monika wywodzi się ze sprzedaży i, i właśnie myślała, że marketing sieciowy em, w głównej mierze opiera się na sprzedaży, a tu się okazało, że zupełnie nie, tak?
O sprzedaż? Dokładnie, dokładnie. Że, nie, że, nie, że niekoniecznie, tak, tak, tak.
<laughs> Ale no, co jeszcze?
A i, Beato, bo właśnie, bo jakby ty, ty, tak, zaczęłaś współpracę z, z firmą, to miałaś takie przekonanie, że nie wiem, będziesz musiała sprzedawać, jak mam to robić, gdzie mam y, sprzedawać te produkty, tak?
Absolutnie, absolutnie. Ja myślałam, że będę musiała chodzić po domach i wciskać wam aloes, także <laughs> po prostu to było straszne. Broniłam się cztery lata. Monika krócej, bo e, wpadła do firmy już w tym momencie, kiedy doskonale wiedzieliśmy, o co chodzi, tak? I po prostu...
Ja wiem, ja też się jakby troszeczkę opierałam i na początku to co prawda sprzedawałam, bo jakby proste, prostsze mi to było z racji tego, że pracowałam w sprzedaży tyle lat i wydawało mi się, że na tym ten biznes polega.
Tak? Mhm. No tak. Mhm.
Ale pamiętam taki moment, gdzie zobaczyłam, że tak niekoniecznie, że jednak tutaj nie chodzi o taką stricte sprzedaż, przede wszystkim pracę nad sobą, którą musiałam przerobić, przepracować pewne rzeczy, które wbrew pozorom wydawały mi się oczywiste, jasne i że to mnie nie dotyczy, a absolutnie, bo wydawało mi się, że pracując w korporacjach, tak, że, że wszystko umiem, że jak zajmowałam też stanowiska kierownicze, zarządzałam ludźmi, to jakby mam wszystko to jakby już opanowane, wyszkolona jestem.
Że już wszystko umiesz. Tak, tak.
A potem się okazało, że absolutnie nie, że właśnie tak jak mówią specjaliści, to to jest przede wszystkim praca nad sobą w marketingu sieciowym.
Tak przeleciałyśmy od razu na koniec, a, a miałyśmy jeszcze powiedzieć o naszej drodze takiej chwilkę, bo no właśnie, Monika wywodzi się z korporacji i tam właśnie sprzedawała.
Tak.
Natomiast ja generalnie nie sprzedawałam, ale po prostu rządziłam panami na budowie. No, do tego się mogę przyznać.
Ale też wykonywałaś bardzo fajną pracę.
Tak, tak. No, projektowałam wnętrza i um, cała, całe utrudnienie chyba polegało na tym, że czasami wychodziłam e, wtedy, kiedy moje dzieci wracały do domu i to było chyba najgorsze, bo e, bywały takie dni, nawet kilka dni pod rząd, kiedy po prostu nie widywałam się z dziećmi, bo jak one wracały do domu, to ja właśnie wychodziłam do pracy, bo wtedy klienci wszyscy mogli poświęcić czas na swoje domy.
Miałaś... Ale Beata, ale zobacz, też sprzedawałaś siebie jako markę, tak?
Siebie zawsze, siebie zawsze, oczywiście.
Na zasadzie, bo klient do ciebie przychodził, ciebie kupował na, najpierw, tak?
Tak, tak.
A potem twoją usługę.
A poza tym polecał, a poza tym to był dopiero marketing sieciowy.
Dokładnie.
To naprawdę była taka piękna sieć zbudowana, bo pamiętam, zaczęło się wszystko od pani Krysi. Pani Krysia poleciła mnie panu Krzysztofowi, pan Krzysztof na osiedle. Tam zaprojektowałam domy pokazowe, więc to już się po prostu rozeszło naprawdę jak marketing sieciowy, absolutnie.
Wszędzie, tak. Tak, tak, tak.
No i potem klienci polecali mnie jedni drugim i to było naprawdę niesamowite.
Mhm.
No i, tak, i takie właśnie były początki. Natomiast jak e, dowiedziałam się o marce Forever, bo właśnie z Forever współpracujemy, e, to wydawało mi się, jak już poznałam produkt, prawda? Ty też pewnie tak miałaś, zakochałyśmy się w produkcie e, albo w produktach, bo jest prawie dwieście produktów, więc każdy coś dla siebie znajdzie, tak?
Mhm, mhm. Znajdzie.
Nawet nasi mężowie też się zakochali w niektórych produktach.
Tak, tak.
I muszę Wam powiedzieć, że właśnie mylnie wydawało mi się, że tu chodzi o sprzedaż bezpośrednią, tak? Że będę musiała chodzić, biegać i sprzedawać. I powiem Wam w skrytości serca, bo mojego męża tutaj nie ma akurat z nami, ale mam nadzieję, że nie będzie mu się chciało oglądać tego live'a, że on po prostu kiedyś mógł się pochwalić żoną, która projektowała wnętrza. A jak rozpoczęłam swoją podróż z Forever, to tak naprawdę on sam nie wiedział i myślał, że było mu głupio w towarzystwie, co on teraz będzie mógł mówić o swojej żonie, tak? Co on będzie, jak on mnie będzie mógł przedstawić. I myślę, że to był taki wstyd dla niego, że on nawet mi mówił w towarzystwie po prostu nie mów o Forever.
A dzisiaj jak to jest?
A dzisiaj po prostu jest dumny, dumny, bo właśnie marka Forever, z którą współpracujemy z Moniką, zabrała nas w piękną podróż do Tajlandii.
Mhm.
Za chwilkę lecimy na Pattaję dalej i naprawdę możemy się tutaj dzielić doświadczeniami z niesamowitymi liderkami, na razie z Polski, ale za chwilę z całego świata i będziemy Wam też relacjonować różne historie ludzi sukcesu z Forever.
No właśnie.
Ale jeszcze na chwilkę wróćmy, żeby tak domknąć klamrą, bo tak, na początku z Monią myślałyśmy, że tu chodzi o sprzedaż produktów.
Dokładnie.
Potem na pewno myślałyśmy, że tu chodzi o pozyskiwanie klientów.
Też, też.
Prawda, Monika? A...
Aczkolwiek ja się jakby też tego nie boję i nie wstydzę, tak? Bo uważam, że na każdym miejscu, na każdym etapie życia jest jakieś pozyskiwanie klienta.
Mhm. Etapie. Mhm.
No, obrót w kraju właśnie kręci się wokół właśnie sprzedaży, tak? I to nie jest nic złego.
Tak.
Pytanie tylko, jak my to robimy i co mamy w tym swoim koszyku do, za-, do zaoferowania.
Czy jakich narzędzi używamy, prawda?
Do, do, dokładnie, dokładnie. Natomiast ja na przykład zobaczyłam, że ten marketing zupełnie na czymś innym polega, że ja mogę pokazać szansę innym osobom, Na lepsze życie, na lepszy rozwój, na lepszą emeryturę, na lepszą pracę.
Ale powiedzmy, że na emeryturę za rok, dwa, trzy lata, tak?
Tak.
A nie za czterdzieści lat, tak?
Dokładnie, dokładnie.
O takiej emeryturze mówimy, bo emerytura to jest też dochód pasywny, tak?
Tak. Też, też.
Bo tam już wtedy dostajemy pieniądze po prostu za nic, tak?
Dokładnie.
Za leżenie. Więc tutaj tak samo za kilka lat można sobie wybudować emeryturę.
Mhm.
Nie mówimy o tym, że trzeba leżeć, bo my wcale się nigdzie nie wybieramy na żadne leżenie.
<laughs> Nie chcemy chyba nawet, tak?
Wręcz przeciwnie, wręcz przeciwnie, jesteśmy tak wkręcone i zaangażowane w nasze...
To nas... Bo to daje rozwój, Beata, wiesz, to, to, tak, to jest niesamowity rozwój.
Absolutnie.
I to, do czego teraz dążymy, to jest właśnie ta praca nad sobą, że wbrew pozorom marketing sieciowy, słuchajcie, nie jest stricte sprzedażą, jest pracą nad sobą, nad własnymi słabościami, barierami.
Ale tak.
My tutaj się otwieramy, pokonujemy wszelkiego rodzaju takie rzeczy, które nam gdzieś kiedyś ktoś zaszył, że czegoś może nie umiemy, albo nas na to nie stać, albo cokolwiek innego, co warci, co, co nas po prostu blokuje w życiu.
Nie jesteśmy warci, nie damy rady, tak.
A słuchajcie, jak to jest bardzo ważne, bo ja na przykład to, ten mój rozwój przekładam również na rozwój mojej rodziny, moich dzieci. Bo jeżeli ja się rozwijam i jeżeli ja mam większą świadomość siebie, to ja po prostu karmię tym moje dzieci. One wzrastają razem z moją energią i z moim poczuciem wartości.
Absolutnie.
I ja dzięki temu wiem, że one będą w stanie również sobie poradzić w życiu, bo tą siłę czerpią od, od nas, rodzice drodzy, od nas.
Absolutnie. Monika, powiedzmy, że ta siła nasza wewnętrzna to jest jak kamień wrzucony w wodę. On na wodzie, takie koła się tworzą, coraz to większe i większe i większe, tak? Jak wrzucamy kamień, to tworzą się takie kręgi na wodzie. I to jest właśnie ten rozwój osobisty, że my wokół nas tworzą się też takie kręgi i ludzie odczuwają fajną energię, dobrą energię i, i my po prostu emanujemy tą dobrą energią i wcale nie tylko w pracy, bo tak naprawdę wszędzie.
Tak. Tak. Ale na zewnątrz. Dokładnie, ja miałam taką sytuację ostatnio, jak mnie Sylwia słyszysz, to cię bardzo pozdrawiam. Chodzę do Sylwii, do salonu na paznokcie, na, na stopy i bardzo często pracuję, siedzę u niej i pracuję na telefonie, bo to też jest moment, gdzie mogę sobie wykorzystać.
No tak.
I kiedyś Sylwia mi powiedziała: Monika, nawet nie musisz nic mówić, po prostu masz tak dobrą energię, że możesz nawet milczeć, tak? A mi jest z tobą dobrze.
Pięknie, pięknie.
I to jest dla mnie takim plusem i taką, takim zaszczytem, że osoby się przy mnie czują dobrze, czego kiedyś być może nie, nie było tak, tak? I to świadczy o tym, że ja bardzo się zmieniłam. I sama ze sobą mi jest dobrze. I właśnie dlatego doceniam marketing sieciowy, że mogę się tutaj na maksa rozwijać, a, po, a jednocześnie pomagać również w tym rozwoju i w niezależności, w budowaniu siebie innym osobom. I do tego, i do, i to, to chciałam wam dzisiaj razem z Beatą wytłumaczyć, że marketing to nie jest tak naprawdę sprzedaż, nie bójcie się tego.
<laughs> Tak, dokładnie.
I nie idźcie utartymi ścieżkami osób, które wyrażają takie opinie. Dajcie sobie szansę spróbować sami, poznać, wyedukować się w tym kierunku, porozmawiać z osobami, które wam pokażą tą, ten mądry, taki etyczny tak naprawdę i kulturalny marketing sieciowy.
Mhm. I profesjonalny, tak jak tutaj nasz wspólny znajomy mówi, tak?
Tak, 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 tak.
A ja myślę, że warto jest podkreślić jeszcze jedno, że tutaj w tym, w tym co robimy, jest taka szala i na jednej szali jesteśmy my, a na drugiej szali jest nasze ego. I im bardziej my wzrastamy, tym zmniejsza się nasze ego i wtedy po prostu osobom nam bliskim łatwiej się z nami żyje.
Dokładnie.
Prawda?
Wiemy, co mówimy, bo te ego nasze też było kiedyś.
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> A w ogóle nie było adekwatne do, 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 do tego, co powinno być, prawda?
Tak, absolutnie. To teraz zdobyłyśmy, odniosłyśmy sukces i, i tego Wam również życzymy, ale kiedyś miałyśmy większe ego jeszcze bez tego sukcesu, a teraz właśnie zupełnie z innej pozycji patrzymy.
Perspektywy patrzymy dokładnie, to ego zupełnie nie ma najmniejszego znaczenia, tak?
Tak, tak. Tak, absolutnie.
Inne wartości się po prostu liczą.
Także moi drodzy, jeśli myślicie, że marketing sieciowy, tutaj też właściwie słowa Piotra Kreniga, którego pozdrawiamy serdecznie, jeśli myślicie, że marketing sieciowy to sprzedaż produktu, czy tu chodzi o produkt, to jesteście w błędzie. Jeśli myślicie, że chodzi o pozyskiwanie klientów, to również jesteście w błędzie. I nawet jeszcze tematu jednego nie poruszyłyśmy. Jeśli myślicie, że tu chodzi o współpracowników, o poszukiwanie współpracowników, to też jesteście w błędzie, bo możemy znaleźć współpracowników, ale to oni będą musieli popracować nad sobą. I właśnie ta praca nad sobą to jest to, na czym polega marketing sieciowy. Także wszystkie te trzy elementy, które wymieniłam, to nie to, tu chodzi tylko o pracę nad sobą, bo jak my wzrośniemy, to Wam będzie milej z nami przebywać i będziecie chcieli do nas po prostu dołączać, tak? Bo będzie Wam po prostu, będziecie widziały, gdzie my idziemy, gdzie, gdzie, gdzie jesteśmy i będziecie brały, brali z nas przykład. Chociaż Monika powiedziałaś brały, bo rozmawiałyśmy, że nie masz mężczyzn u siebie, ale trzeba to odkręcić, tak.
No ja, znaczy ja mam, ale głębiej, głębiej gdzieś, tak?
Tak, ale nie w pierwszej...
Natomiast to tutaj gdzieś blisko współpracujące to mam same, same kobiety. Panów jest, zresztą chyba w Polsce u nas jest jednak przewaga kobiet pracujących.
Tak.
Dlatego czekamy, panowie, na was, bo w was, w was też jest niesamowity potencjał, a wy jesteście tymi głowami rodzin zazwyczaj, bo tak w Polsce bywa, tak, że to panowie, chociaż kobiety dzisiaj troszeczkę też już coraz bardziej chcą być takie, tak, niezależne, niezależne, ale myślę, że macie też duże szanse do, do swoich sukcesów w marketingu.
Absolutnie, absolutnie. A ja chciałabym jeszcze jedno dodać, jeśli już przy panach jesteśmy, że panowie, e, pamiętajcie, że happy wife, happy life. Czyli jeśli będziecie wspierać swoje żony w tym dojściu do sukcesu, jeśli dacie im wolną rękę, zaufacie, e, tak jak nasi mężowie nam zaufali, i po prostu dacie nam rozwinąć skrzydła, czyli swoim żonom dacie rozwinąć skrzydła, o proszę, serducha lecą, znaczy, że o coś tu chodzi jednak, to będziecie mieć w domu szczęśliwe żony, które skorzystają z naszej pomocy i rozwiną się w sposób niebywały, a być może doprowadzi to do tego, że któregoś dnia wy również nie będziecie dokładnie i będziecie mogli mieć wybór, bo moim zdaniem o ten wybór właśnie w życiu chodzi i będziecie mogli nawet zrezygnować z pracy, której być może nie lubicie teraz, ale jesteście tam, bo jesteście odpowiedzialni bardzo, jesteście głowami rodzin i wiecie, że musicie pracować.
O, tak. I skorzystacie panowie na tym. <laughs> Tak, tak, tak.
Ale być może jeśli dacie swoim żonom szansę, to, to one przejmą pałeczkę i będą miały z tego fan i pasję, bo my z Moniką absolutnie mamy pasję wielką, co Monia?
Tak, tak, ja, tak, dokładnie.
Przepraszam, że mówię za ciebie, ale widzę, jak, jak działasz, tak, dokładnie.
Ty znasz mnie, znasz mnie, tak? E, tak, do-, dokładnie tak. Ja e, przed, przed Forever e, wykonywałam swoją pracę po prostu, bo musiałam, tak, ją wykonywać. Musiałam, miałam do utrzymania córkę, dom, w związku z tym jakby to był dla mnie rzecz, którą musiałam wykonać, ale nie było w tym ognia, nie było w tym żadnej pasji i żadnej misji. I tak naprawdę e, dzisiaj praca, ja nawet nie wiem, kiedy pracuję, dlatego że ja tę pracę po prostu kocham, ja ją lubię.
Tak.
Są ludzie, którym jesteśmy w stanie pomóc, zainspirować, tak?
Absolutnie.
Jak widzimy, jak ci ludzie wzrastają przy nas, jak się rozwijają, jak osiągają swoje sukcesy, jak zaczynają zarabiać pierwsze pieniądze.
To jest piękne, to jest po prostu piękne.
To jest po prostu najpiękniejsze w tej pracy. I pytanie, czy wy tak, też tak macie, że chcielibyście mieć takie poczucie, uczucie i mieć też wpływ na rozwój i na y, takie dobre samopoczucie innych osób, takie szczere, dokładnie.
Szczęście, szczęście, dawanie takiej, takich okruszków szczęścia, które jeśli trafią na podatny grunt i te osoby dadzą sobie szansę na to, żeby te okruszki szczęścia rozwinąć, to po prostu to szczęście naprawdę zamienia się w ogromne szczęście. Ja jeszcze jedną rzecz chciałam, bo, bo tak naprawdę no to jest tyle tematów po prostu.
No, my ze trzy live'y po-, my ze trzy live'y powinnyśmy, Beata, nagrać.
Tak, ale wiesz co, też dzisiaj, dzisiaj rozmawiałyśmy o tym, że czasami dla niektórych to jest cała miesięczna wypłata przekierowana właśnie w to, żeby zainwestować tutaj w naszą branżę, prawda?
Myślisz o pakiecie produktu?
Tak, myślę, że tak, myślę o pakiecie i czasami to jest bardzo trudna decyzja, ale to jest dosłownie tysiąc sześćset złotych, tak? Naj, najniższa ta, ten, ta możliwość bycia już partnerem biznesowym. I to jest niesamowite, że czasami, zobaczcie, niektórzy tyle miesięcznie zarabiają i wtedy mają dylemat ogromny, ale mamy też historię już takich osób, które zaufały, jednak zainwestowały te jedyne tysiąc sześćset i, i naprawdę wyszły na tym bardzo dobrze, bo co najmniej zero tam na końcu już im przybyło, tak?
Się opłacało.
Jak nie więcej, więc
Tak, tak. No, zgodnie z powiedzeniem, no kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, tak? No nie ma inwestycji, nie ma wzrostu bez zainwestowania, to tak samo w rozwój osobisty.
tak, absolutnie.
Jak chcesz się rozwijać, to y, chodzisz na szkolenia, inwestujesz w siebie, bo za tym idzie inna wartość, też y, coś, co chcesz po prostu osiągnąć.
Tak, tak, tak.
I tak samo jest tutaj.
Czy to jest inwestycja? Powiedziałabym, że nie, dlatego że tutaj tak naprawdę to bardziej dbasz o swoje zdrowie, bo te produkty po prostu używasz każdego dnia, nie idziesz do innego sklepu, tylko używasz zupełnie innej jakości.
Tak.
A przy tym masz możliwość już rozwoju i budowania swojego biznesu, jak, jeśli tak mówimy biznesu, tak, bo może to czasami to słowo osoby, które przerażać dokładnie, jeśli nie mają takiego pojęcia i wiedzy na temat, tak, marketingu.
Tak. Przerażać, co?
My używamy takiej tutaj nomenklatury w, w, w swojej pracy, natomiast uważam, że to jest to zakup produktu, który używamy na co dzień, sprawdzenie przebadanie.